Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie podczas kolejnej edycji kursu kompozytowej rehabilitacji estetycznej. Znajdujemy się właśnie w Warszawie, jest aktualnie piękna pogoda, korzystamy sobie z niej. Nie wiadomo, jak to jeszcze będzie długo trwało. Chciałbym powiedzieć wszystkim, o czym jest ten kurs i dla kogo on jest dedykowany. Jest to kurs bardzo przekrojowy z zarządzania kryzysem w odcinku przednim przy rekonstrukcjach kompozytowych. Jest to kurs bardzo indywidualny. Wszystkim skupiam się nie na tym, co ja chcę powiedzieć, tylko na tym, co Wy chcecie się nauczyć. Pamiętajcie, to Wy przede wszystkim budujecie treść tego kursu i to powoduje, że mimo że tych kursów przeprowadzam 2, nawet do 4 w miesiącu, teoretycznie w tej samej tematyce, to tak naprawdę każdy z tych kursów jest zupełnie inny. Jest bardzo indywidualny i bardzo dostosowany do Waszych potrzeb. Także cóż mogę rzec? Czekam na Was.
To był pierwszy kurs z Dawidem, ale no już byłam na wielu i ten był wyjątkowo skondensowany i w bardzo fajnej formie jest podana ta wiedza.